Eletta Explore. Powiedzieć, że w tym ekspresie zmieniło się wiele, to jakby nie powiedzieć nic. Przedstawię Wam najważniejsze nowości pojawiające się w naszym ekspresie automatycznym. Zacznijmy od młynka. Jest on trzynastostopniowy, żarnowy stalowy, z możliwością wykorzystywania kawy już zmielonej. Zmieniło się pokrętło. Jest ono teraz bardziej intuicyjne i przejrzyste, dzięki czemu łatwiej wyregulować nam odpowiedni stopień zmielenia kawy. Od góry ekspresu znajdziemy też tacę na filiżanki, włącznik ekspresu. Cała obsługa ekspresu odbywa się od frontu. Zarówno pojemnik na wodę, pojemnik na fusy, jak i pojemnik na mleko jest montowany od frontu. Nie musimy nigdzie do tyłu sięgać, aby uzupełnić wodę lub na przykład wrzucić pojemnik na fusy. Co jest małą, a równocześnie wielką zmianą w naszych ekspresach automatycznych, to wysokość szklanek. Teraz jest to aż osiemnaście i pół centymetra. Zwróćcie proszę uwagę na środkową część tacy ociekowej. Podnosi się ona i pozwala postawić aż tak wysokie szklanki, jak teraz tutaj widzicie. Podczas pierwszej konfiguracji ekspres zapyta nas, ile chcemy utworzyć profili użytkowników. Maksymalnie mogą być to cztery profile. Każdy w domu może mieć swoje ulubione latte macchiato czy cafe latte. Nie tylko w ekspresie można zaprogramować wielkość, ale i też smak każdej jednej kawy, którą urządzenie nasze będzie przygotowywać. Przycisk ulubione, który widzicie na ekspresie, służy do zapisania dwunastu ulubionych napojów, które znajdujemy w menu urządzenia. Ekspres, poza możliwością dodania dwunastu ulubionych napojów, posiada też funkcję Smart One Touch. Co ta funkcja oznacza dla nas? Napoje, które najczęściej wykorzystujemy, będą widoczne na wyświetlaczu zaraz po uruchomieniu ekspresu, abyśmy nie musieli przechodzić przez całe menu urządzenia. W ekspresie została przeprojektowana taca ociekowa. Nad powierzchnię tacy są wysunięte elementy z tworzywa, dzięki którym nie rysuje się ona podczas codziennego użytkowania. W ekspresie mamy pojemnik na wodę o efektywnej pojemności jeden przecinek osiem litra. Całkowita pojemność zaś tego zbiornika to dwa przecinek jeden. Co ważne, została przeprojektowana boja w zbiorniku na wodę. Teraz nie ma możliwości, żeby w czasie przyrządzania naszego ulubionego napoju brakło nam na przykład wody. Jeśli jest zbyt mało wody, aby przygotować nasz ulubiony napój, ekspres zakomunikuje nam o tym poprzez wskazanie poziomu jeden na pojemniku, do którego minimum musimy uzupełnić wodę.
Ekspres komunikuje się z nami w zupełnie inny sposób. To nowy wymiar komunikacji z użytkownikiem. Jest wiele spersonalizowanych komunikatów, które trafiają bezpośrednio do użytkownika. Z poziomu wyświetlacza jesteśmy także w stanie wprowadzić nową nazwę użytkownika. Co też ciekawe, po około siedmiu dniach użytkowania ekspresu pojawi nam się spersonalizowana informacja, w jaki sposób prawidłowo wyczyścić pojemnik na mleko. W ekspresie znajdziemy czterdzieści dwa napoje. Każdy z nich możemy personalizować wedle własnego uznania, zarówno ilość kawy, ilość mleka, jak i moc kawy, czyli ile gram kawy zostanie fizycznie zmielone. W menu znajdziemy dziewiętnaście napojów przyrządzanych na gorąco, osiem na zimno, a także takie, które możemy spersonalizować do naszego kubka termicznego. siedem z tych napojów jest przygotowanych na gorąco, a osiem na zimno. W jaki sposób przygotowujemy zimne napoje w Eletcie Explore? Wykorzystujemy do tego pojemnik na mleko z białą pokrywą, bo zwróćcie proszę uwagę, że w zestawie mamy dwa pojemniki. Jeden, który spienia na gorąco, czyli z czarną pokrywą, oraz jeden z białą pokrywą, który spienia na zimno.
Co istotne, w przypadku jednego jak i drugiego pojemnika możemy wykorzystywać wszystkie rodzaje mlek i napojów roślinnych, a także mleko bez laktozy.
Aby przygotować napój na zimno, będziemy potrzebować mleko o temperaturze około czterech stopni. Po spienieniu temperatura mleka nie przekroczy dwudziestu stopni. Temperatura kawy zaś, która jest przyrządzana w ekspresie, to około siedemdziesięciu pięciu stopni. Jeśli do tego dodamy kostki lodu o temperaturze minimum minus osiemnastu stopni, uzyskamy napój, który będzie miał tylko parę stopni Celsjusza. Technologia Thermocoil, z której korzystają nasze ekspresy automatyczne, gwarantuje idealną temperaturę kawy do przyrządzania espresso, czy też każdej innej czarnej, tudzież mlecznej kawy. Jest to specjalny element spiralny, który bardzo dokładnie i równomiernie podgrzewa nam wodę do określonej temperatury. W całej serii Eletta Explore znajdziemy dziewiętnastobarowe pompy. Dobry ekspres powinien parzyć kawę w zakresie między dziewięć a dwanaście barów. Nasze parzą w ciśnieniu jedenaście przecinek siedem bara. Dlaczego zatem wykorzystujemy też pompy dziewiętnastobarowe, a nie tylko piętnasto? W przypadku pomp dziewiętnastobarowych nie działają one pod pełnym obciążeniem, dzięki czemu ekspres działa po pierwsze ciszej, po drugie w przypadku dużych kaw czarnych, mocnych, na przykład takich jak Doppio Plus, gdzie wykorzystujemy aż piętnaście gram kawy, to ciśnienie delikatnie pod koniec nie spada, dzięki czemu zachowujemy lepszy aromat kawy na znacznie wyższym poziomie.
Konserwacja Eletty Explore jest naprawdę prosta. Wszystkie elementy tacy ociekowej, łącznie z pojemnikiem na fusy, możemy myć ręcznie, a poza częścią frontową także i w zmywarce. Pojemnik na mleko, a właściwie pojemniki, bo pamiętajmy o tym, że są dwa, zostały przeprojektowane. Wystarczy, że adapter oraz ym, pokrętło do regulacji stopnia spienienia wyciągniemy raz w tygodniu. Nie musimy tego robić za każdym razem. Gdy wyciągniemy zbiornik na wodę, z boku ekspresu, za drzwiczkami serwisowymi znajdziemy blok zaparzający. Wystarczy go raz w miesiącu myć pod bieżącą wodą. Nie używamy żadnych tabletek, żadnych smarów, nie kupujemy ekspresu z abonamentem. Po zakupie ekspresu warto ustawić stopień twardości wody. W jaki sposób to robimy? W instrukcji znajdziemy specjalny pasek lakmusowy do przetestowania twardości wody. To, co na nim odczytamy, wprowadzamy do menu urządzenia. Na tej podstawie ekspres wie, co ile litrów wody, które przez niego przepływają, ma wyświetlić komunikat, prośbę o odkamienieniu. W zestawie z ekspresem znajdziemy dwa pojemniki na mleko, do spieniania na gorąco i na zimno, dyszę do produkcji gorącej wody, instrukcję obsługi, jedną dawkę odkamieniacza, łyżeczkę do kawy zmielonej, szpatułę do czyszczenia wnętrza ekspresu, filtr wody, silikonową formę do lodu.
Eletta Explore to cały świat kawowych doznań w jednym urządzeniu. W przypadku tego ekspresu ogranicza nas tylko wyobraźnia.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Niech każda Wasza kawa będzie perfetto.